W Katowicach trwa wdrażanie inteligentnego systemu transportowego. System obejmie 112 wybranych skrzyżowań. Jego działanie w praktyce oznaczać będzie automatyczne sterowanie sygnalizacją, co ma zapewnić większą niż dotychczas płynność ruchu. Ważną funkcją będzie także informowanie o zatorach ulicznych oraz wprowadzenie priorytetu w postaci zielonego światła dla tramwajów na skrzyżowaniach.
Przede wszystkim właśnie na tych głównych arteriach i tych arteriach tranzytowych przez nasze miasto. Ten system jest bardzo potrzebny po to, aby właśnie upłynnić ten ruch do maksimum, jakie się da. Oczywiście trzeba mieć świadomość tego, że ITS nie jest antidotum na całe zło korkowania się naszych ulic, ale przy naszym stosunkowo niskim współczynniku zakorkowania ulic dodanie ITS-u na pewno będzie zauważalne wśród naszych mieszkańców.
W ramach zadania jest zbudowane Centrum Sterowania Ruchem, gdzie operatorzy będą mieli bieżący wgląd w sytuację ruchową w mieście Katowice i będą mogli podejmować decyzje o zmianie faz bądź czasów na sygnalizacjach, tak żeby upłynnić ruch, mając na względzie też aspekty priorytetu dla komunikacji publicznej.
Za zaprojektowanie i wdrożenie systemu odpowiada wyłoniona w przetargu firma Sprint z Olsztyna, a jednym z głównych zadań będzie modernizacja 112 sygnalizacji świetlnych oraz powstanie Centrum Sterowania Ruchem.
To jest tutaj kilka obszarów, które będziemy starali się zmodernizować i poprawić. Pierwszy taki obszar to są skrzyżowania, na których oprócz prac modernizacyjnych będzie instalowany centralny system sterowania obszarowego ruchem. Dzięki temu optymalizacja parametrów pracy skrzyżowań będzie zależała od warunków ruchowych i podejmowana, wyliczana tak jakby w systemie centralnym. Drugim takim istotnym elementem są priorytety dla komunikacji publicznej. Dużym naciskiem tutaj dla tego systemu jest właśnie poprawienie czasów przejazdu dla pojazdów transportu publicznego. Kolejny taki istotny obszar to system informacji dla kierowców, który będzie nakierowywał przemieszczających się przez miasto kierowców na trasy, które pozwalają najszybciej pokonać założony odcinek. No i eliminacja, taki ostatni element bardzo istotny, to eliminacja ruchu samochodów poszukujących miejsc do parkowania. Dzięki oczujnikowaniu i włączeniu do systemu miejsc parkingowych i parkingów będzie ta informacja wyświetlona na tablicach informacji parkingowej, która będzie kierowała poszukujących miejsc parkingowych w miejsca, gdzie takie miejsca wolne można znaleźć. Oczywiście te wszystkie informacje będą też publikowane na portalu miejskim, na stronie internetowej oraz w aplikacji mobilnej.
CSR będzie współpracowało z Centrum Monitoringu Miejskiego. System o wartości około 88 milionów złotych jest dofinansowany ze środków unijnych kwotą ponad 67 milionów złotych. Jego wdrożenie ma nastąpić w czwartym kwartale 2023 roku.